Dzień dobry, moi drodzy. Zanim zacznę, muszę podziękować widzowi Jacek K A za wspieranie mnie na najwyższym poziomie chwalących słońce. Praise the sun dla ciebie. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo krótki, ponieważ nie jestem w stanie zrozumieć zasad omawianej dzisiaj gry. Panzer General, gra strategiczna dziejąca się w czasach drugiej wojny światowej, jest dla mnie tak skomplikowana, że mój mózg odmawia pracy nad zrozumieniem jej zasad. Nie chcę tutaj narzekać, jak przez prawie sześć godzin próbowałem przejść pierwszą misję, gdzie jako Niemcy mieliśmy podbić Łódź i Kutno w dziesięciu rundach i za każdym razem dostawałem wciry. Co nie powiem, doprowadzało mnie do szału. Do tego stopnia, że chciałem ją porzucić po dwóch godzinach. Niestety jestem uparty. Zacząłem czytać instrukcję papierową i zamieszczoną w grze, co dało mi świadomość, że jednostki mają swoje mocne i słabe strony, że jedna jednostka jest mocniejsza na inną, że ta lepiej radzi sobie na takim podłożu i tak dalej. Czy to coś zmieniło w rozgrywce? <laughs> No nie. Dalej z jakiegoś powodu dostawałem większe bęcki niż przewiduje sama gra. Poddałem się, ale żeby nie był to pusty materiał, to opowiem trochę o samej grze. Może teraz zastanawiacie się, po co robić taki materiał, jak gry nie skończyłeś? Nie lepiej olać temat? No właśnie nie. Celem mojego kanału jest pokazanie wam wszystkich gier, jakie pojawiły się na PlayStation jeden. Nie muszę ich kończyć, żeby je wam przedstawić. Oczywiście staram się ze wszystkich sił, żeby tego dokonać. No ale nie wszystko da się zrobić w krótkim czasie i w pojedynkę, więc proszę o wyrozumiałość. Panzer General to strategia turowa, gdzie na planszy mamy rozłożone pionki przedstawiające oddziały. Mamy między innymi piechotę, jazdę konną, artylerię, pojazdy oraz czołgi. W trakcie zakupu możemy wybrać, która jednostka nas interesuje oraz jest możliwość jej ulepszenia. Bardzo dużo informacji o jednostkach jest zamieszczone w samej grze, gdzie możemy poznać jej historię, słabe i mocne strony. Więc jak chcemy się zagłębić bardzo szczegółowo, to przyjdzie nam poświęcić dużo czasu na niezliczone ściany tekstu, jak w dobrych grach bitewnych pokroju Warhammera czterdzieści tysięcy.
Plansze składają się z siatki heksagonalnej, ułatwiającej rozłożenie jednostek. Pole może być umieszczone na różnym terenie: trawie, mokradłach, lasach, miastach, rzekach, drogach i tak dalej. Każdy z tych rodzajów podłoża wpływa na szybkość poruszania się różnych jednostek. Na podmokłym terenie bardzo powolne są ciężkie pojazdy, gdzie na drogach śmigają jak bolidy F jeden. Do tego randomowo może spaść deszcz lub śnieg, co również wpływa na losy bitwy. Każda jednostka, jak wspomniałem, ma swoje plusy i minusy, ale przed każdą potyczką otrzymujemy informację przewidywanego wyniku, który czasem się spełnia, a czasem zupełnie przestrzeli wynik. Nauczyłem się, że te wyniki są zawsze na niekorzyść gracza, co irytuje w dużym stopniu. Zapewne osoby, które są dobre w ten tytuł, wyjaśnią mi, co robię źle. Nie obrażę się, bo serio, coś na pewno robię źle, ale gra nie mówi jasno, co takiego. Jest też poziom trudności, który w żaden sposób nie wpływa na rozgrywkę, bo ja na poziomie niższym niż easy dalej nie mogłem przejść pierwszej misji. Gdy dojdzie do starcia, mamy pseudo-bitwę, która pokazuje dwie strony konfliktu. Animacje są drętwe i czasami nawet komiczne, gdzie żołnierze odlatują w powietrze jak z jakiejś taniej animacji w Paincie. Bardzo często dźwięk nie zgadza się z obrazem, a zniszczone jednostki magicznie wracają na swoje miejsca. Niestety nie jestem wam w stanie powiedzieć, jakie są dalsze losy w grze. Nie powiem, jak to się później rozgrywa i rozwija. Wybaczcie, tym razem poległem jak That Gamer w Soulsach. Ewentualnie przeczytam wam jeszcze to, co opisuje encyklopedia P S X o tej grze. Gra strategiczna oparta na heksagonalnych planszach. Niestety, niezbyt skomplikowana, przez co nie daje satysfakcji z grania, zwłaszcza dzisiaj, gdy znamy już serię Command and Conquer. Tylko dla maniaków gatunku. Do wydania przygotowywana jest kontynuacja tej gry nosząca tytuł Panzer General Assault Mindscape. Styczeń dwa tysiące. Ale na razie brak dokładnych danych o tym tytule. Ocena pięć na dziesięć. <laughs> Czy ja dobrze czytam? Niestety, niezbyt skomplikowana? Ewidentnie coś robię źle, albo autorzy to jakieś mega mózgi. Więc to już wszystko, o czym mogę powiedzieć w tym odcinku. Przepraszam was jeszcze raz za tak zły i jeszcze bardziej nieprofesjonalny materiał niż zwykle. Nie proszę o lajki, bo nie zasłużyłem, a komentarze o moim złym podejściu do gry proszę oczywiście opublikować. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Purchase.
A, widzicie? Teraz kupiłem. O, teraz mi się udało kupić. Dlaczego nie mogłem kupić art... Czekaj, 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 może coś tutaj jest. Jest na czerwono. Widzicie, purchase jest na czerwono, czyli ja nie mogę tego kupić. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Może tutaj chodzi o czegoś cenę. O, widzicie, jest na zielono. Jest osiemdziesiąt cztery dolary, ja mam sto osiem prestiżu, więc rozumiem, że prestiż to jest dolar. Jak kliknę teraz, a czekaj, transport. A widzicie, a tu jest teraz sto osiem i sto osiem. Ty, jest, patrz. Purchase. I teraz weszło. No nie weszło. A, bo nie kliknąłem. O, widzicie? Czyli tak to działa. Czyli ten prestiż to jest pieniądz, który nam potrzebny jest. A nie, poczekaj, ty. Kupiliśmy artylerię, a przecież kupiłem samochód. O co tu chodzi, no. Ale ta gra jest spier... jakaś. Wychodzę. Ja wychodzę stąd, no nie ma sensu. Aha, tu zmieniamy teraz anti-tank, artillery. Czyli tu zmieniamy rodzaj uzbrojenia, a transport? Może tu będzie kuźwa. Aha, tu transportu nie ma. I teraz pokazuje, że mogę to kupić. I to jak byk jest, pokazuje, że to jest to. To ja chcę kupić. Purchase. I mamy kur... <laughs> I mamy kuźwa. Ja nie chcę działa. Ja chcę kur... Jak kupić tu kuźwa transport? Jak kupić w tym gównie jeb... transport? Nie no, jeżeli w grze jest zjebane kupowanie jednostek, no to już coś o tym świadczy, nie? Mam działo z ciężarówką od razu. No to fajnie masz. Ale to grasz na P S jeden czy na P C-cie, Atian? To jest bardzo ważne pytanie. Ty, a może to trzeba? A poczekaj. A jakbyśmy zrobili inaczej? E, a jakbyśmy zrobili... Może trzeba kur... update'a zrobić? A może kliknąć w to? Dwa razy? Nie. Kwadrat? Nie. Kółko? Mount, dismount.
Weź docent.